dwadzieścia pięć kilometrów na południe od Przemyśla znajduje się Kalwaria Pacławska, której początki sięgają siedemnastego wieku, kiedy wojewoda podolski, kasztelan lwowski Andrzej Maksymilian Fredro ufundował klasztor i kościół pod wezwaniem znalezienia Krzyża Świętego w tym właśnie miejscu. Osada pierwotnie nosiła nazwę Słoboda, jednakże od Kalwarii upamiętniającej mękę Jezusa Chryst-, mękę i śmierć Jezusa Chrystusa, miejsce to określono mianem Kalwarii Pacławskiej, a Pacławskiej od osady Pacław. W kościele, który od kilku lat jest, ma status bazyliki mniejszej, znajduje się cudowny obraz słynący łaskami, przywieziony tutaj z Podola, dokładnie z Kamieńca Podolskiego w tysiąc sześćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy to Turcy zajęli Podole. Przed tym obrazem modlili się między innymi hetmani Żółkiewski i Czarniecki, a także książę Jarema Wiśniowiecki oraz królowie Jan Kazimierz i Jan trzeci Sobieski. Słynność, cudowność tego obrazu potwierdza, potwierdzono już w połowie siedemnastego wieku. Natomiast wielką niewiadomą jest, kiedy dokładnie sam obraz powstał i kto jest jego autorem. Wewnątrz bazyliki znajdują się także doczesne szczątki obecnie czcigodnego sługi Bożego, ojca Wenantego Katarzyńca, którego proces beatyfikacyjny jest w toku. Poza tym miejsce to, Kalwaria Pacławska, zawiera pośród gęstych lasów, pól, łąk liczne, bowiem jest to ponad czterdzieści, w liczbie czterdzieści kapliczek, zarówno poświęconych męce Pana Jezusa, jak i Matce Boskiej. Co więcej, miejsce to jest godne wypoczynku, aby tu przyjechać na urlop w czasie wakacji, odpocząć, nie tylko ze względów religijnych stricte, ale także właśnie z powodu walorów chociażby przyrodniczych, bowiem są tu gęste lasy, bujna roślinność, liczne kwiaty na łąkach, a także czyste powietrze, o czym świadczą liczne bocianie gniazda, gdzie koczują nieraz całe bocianie rodziny. Miejsce to jest, tak jak już na początku zostało wspomniane, wspomniałem dwadzieścia pięć kilometrów na południe od Przemyśla. Jest to Pogórze Przemyskie, dokładnie brama do Bieszczad, można powiedzieć. Stąd jest zaledwie około pięciu kilometrów w linii prostej do granicy z Ukrainą. Najbliższe przejście graniczne jest w Medyce obecnie. Niedługo ma powstać przejście graniczne w Malchowicach, z tego co się orientuję. Malchowice, Niżankowice po stronie ukraińskiej.
Generalnie e, zapraszam Was w to miejsce i dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.